Różaniec z domu Matki. Audycja Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej. Zaprasza ojciec Marian Waligóra.
Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Jasna Góra, szczególnie tych, którzy z nami regularnie spotykają się w naszych cotygodniowych audycjach Różaniec z Domu Matki. Witam bardzo serdecznie panią redaktor w naszym studiu. Pozdrawiam też pana Piotra, z którym współtworzymy nasze audycje. Dziękuję też pani redaktor z biura prasowego, pani Annie Przewoźnik, za przygotowanie świadectw różańcowych. Nasze kwietniowe spotkania przeżywamy w atmosferze radości wielkanocnej. Patrzymy na Pana zmartwychwstałego, którego tajemnica bliskości z nami w radości zmartwychwstania jest dla nas impulsem do przeżywania naszej wiary w wielkiej nadziei, w wielkim pokoju serca. Nasze spotkania kwietniowe to będzie czas na przypomnienie sobie obecności Matki Bożej w tajemnicy życia wspólnoty Kościoła, szczególnie poprzez objawienia, maryjne objawienia, w których ujawnia się nam jako kochająca Matka. Oczywiście w tych wydarzeniach Maryja często ostrzega nas, ludzi wierzących, przed zagrożeniami, często podpowiada, jak modlić się, by wszystko na nowo wróciło w nas do Boga. Nie jest nam obojętne wołanie Maryi, Królowej Pokoju, które słyszymy wręcz jakby dramatyczny głos, ale jednak głos ku naszemu zastanowieniu się. To wołanie Maryi, błagam was, nawróćcie się, ono po wiele razy w różnej formie do nas dociera. Wiele słyszeliśmy o maryjnych objawieniach. Dzisiaj przypomnijmy sobie ich istotny rys, który nieraz może jakoś nam umyka. Jean Guitton, francuski pisarz maryjny, mówiąc o objawieniach maryjnych, zaznaczał, że każde z nich jest jak gwiazda. Świeci własnym światłem, ale nie można na nią patrzeć tak, jakby była jedynym punktem na firmamencie. To nie jest tak, że tylko jedna gwiazda świeci. To znaczy, że możemy powiedzieć, że Maryja poprzez objawienia stwarza swoistą sieć taką ochronną, poprzez tak liczne swoje sanktuaria, te gwiazdy, które jakby obecne na firmamencie nieba pokrywają tą gęstą sieć naszego świata, choćby naszą Europę. Jest to pewna geografia wiary, Możemy tak powiedzieć, strategia Maryi, jak pisał święty Jan Paweł II. To jest jej troska, wkraczanie tam, gdzie potrzebuje tego wspólnota Kościoła. To nie jest przypadek, że Maryja przychodzi do nas poprzez swoje objawienia. Mówimy tu o objawieniach zatwierdzonych, uznanych przez Kościół. To nie jest przypadek, że Maryja przychodzi do wspólnoty ludzi wierzących i daje pewne światła dla nas. Charakterystycznym jest to, że gdzie ukazuje się Maryja, ludzie zawsze chętnie na to odpowiadają. Często następuje wielkie poruszenie, nie tylko pośród wierzących, ale nawet pośród tych, co są bardzo daleko od Kościoła. Co ciekawe, znamy około 170 tytułów, które Maryja nadała sobie w tych różnych zjawieniach. Jakby i tym chciała pokazać przyczyny swojego pojawienia się. Pierwszy raz objawiła się pod konkretnym imieniem, co ciekawe, w 363 roku w Cezarei, nazywając siebie potężną orędowniczką u swego syna. A Lourdes to nazwanie siebie przez Maryję niepokalanym poczęciem. W Pompejach to królowa Różańca Świętego, a Medjugorje to tytuł Królowej Pokoju. Maryja w tych wszystkich tytułach zawsze ujawnia jakąś cząstkę swej tajemnicy, prawdę o swej bliskości z nami. Trzeba byśmy to pamiętali. Ciekawe jest też to, że w każdym objawieniu Maryja dostosowywała swój wygląd i zachowanie do swych rozmówców. Oczywiście ten wygląd Maryi to ludzkie doświadczenia widzących, ale nosi w sobie ten głęboki rys, że Madonna pragnie być wpisana w kontekst świata, do którego przychodzi. I tak przychodzi, by była jednocześnie bliska, jak i rozpoznana przez człowieka. Inaczej ukazywała się w Lourdes, inaczej w Fatimie, czy Guadalupe, czy też na przykład w Kibeho. Maryja cała piękna i bliska nam ludziom. To jest jej obecność pośród nas. Ukazuje się jako ta, która jest z nami. Dziękujmy Maryi za to, że jest z nami, że w objawieniach, w zjawieniach podnosi nas w górę do Pana. Nie na sobie nas koncentruje, ale na tym zwróceniu się do Pana. Jest tak bliska, tak serdeczna, zawsze prowadząca nas w górę.
Różaniec dla nas jest taką drogą z Maryją. Ona pomaga nam iść śladami Jezusa, odkrywać Jego obecność w naszym życiu. W jakimś sensie różaniec jest też tym duchowym zjawianiem się Maryi pośród nas, która prowadzi nas po drogach tajemnic Jezusowych. Warto byśmy też tak patrzyli na nasze spotkania z Maryją w różańcu jako szczególnym momencie doświadczenia bliskości Maryi.
Dzisiejszy dzień jest dla mnie i myślę, że dla wielu z nas takim dniem szczególnym wśród tych wielu dni, które dał nam Bóg, a które czasem nazywamy Jego drogowskazami. Mówię o tym dlatego, bo znów znalazłem się na progu wspaniałego dnia, niedzieli Święta Miłosierdzia Bożego, ustalonego zresztą przez samego Jezusa Chrystusa, które to ustalenia z Jego objawienia otrzymaliśmy przez świętą Faustynę. Otrzymaliśmy również precyzyjną instrukcję dotyczącą czynienia miłosierdzia oraz zasady uzyskania tego miłosierdzia i uzyskania wielu łask z tym związanych. Wszystko dla dobra drugiego człowieka, jak powiedział Pan, poprzez słowo, modlitwę i czyn, i przez bezgraniczne zaufanie Jemu samemu. I wszystko w Jego imię. I można by powiedzieć, że jest to szczególny klucz do serca Boga Najwyższego. Właśnie to miłosierdzie, które czynimy. Gdy czytamy dzienniczek świętej Faustyny, zauważamy wielką precyzję samego Boga, jak ktoś powiedział, w zakresie inżynierii miłosierdzia. Jest to wspaniała, a zarazem budząca lęk instrukcja, bo budzi się pytanie w człowieku, czy dam radę, czy potrafię? Nie, może to nie dla mnie, to dla świętych i tak dalej. Zadaje człowiek współczesny szereg pytań. Ale w jutrzejszym święcie, nazwanym Niedzielą Miłosierdzia Bożego, po mszy świętej, po Komunii Świętej, kiedy uklęknę przed wizerunkiem Chrystusa Miłosiernego, Zresztą namalowanego według jego polecenia, które dał siostrze Faustynie. Kiedy przeczytam napis pod tym obrazem, Jezu, ufam Tobie, moje serce wchodzi ponownie nadzieja. I słowa same się formułują do Boga Najwyższego. Pomóż mi, Panie, chcę to wykonać. Przyjmuję tą umowę, ufam Tobie. Bo Ty to powiedziałeś, Ty to obiecałeś, więc nie może być inaczej. To nie jest zresztą zbliżająca się niedziela niedzielą nagród i zaszczytów. Jest, tak jak już powiedziano bardzo wiele na ten temat, szczególnym wskazaniem, co mamy czynić, co mamy robić. Ale nie bójmy się, bo zawsze obok Chrystusa jest Matka. Zresztą każdego roku wracamy do tych rozmów i myślimy o tym. I dlatego mówiąc kolejny raz, kiedy biorę mój jasnogórski różaniec do moich rąk, który mi Ty dałeś, Jezu, już niczego się nie boję. Święty różaniec. I Ty, czyż może być coś piękniejszego? Czy może być czymś piękniejszym do wypraszania łask dla innych, dla najbliższych, dla rodziny, dla nas samych? Mateńko miłosierna, spraw, aby te słowa były treścią naszego życia i żeby wszystko było tak, jak napisano. Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, ten, który pociesza nas w każdym naszym utrapieniu, byśmy mogli pocieszać innych pociechą otrzymaną od Niego samego.
Różańcowe świadectwa.
Józef Kosak. Ja na co dzień mieszkam w Danii. Odmawiam różaniec z żoną prawie każdego dnia. Tutaj jestem dzisiaj wyjątkowo sam, ale korzystałem ze sakramentu pokuty.
I akurat też dostałem na pokutę odmówienie jednej dziesiątki różańca, ale to tutaj chodzę po wałach i odmawiam cały różaniec. To jest coś tak bardzo osobistego i wewnętrznego, co jednoczy z Bogiem. Kiedy rozważam tajemnicę Różańca Świętego, to tak jakbym przeczytał całą Ewangelię w tych tajemnicach. To jest prosta modlitwa, ale bardzo głęboka.
Piękny ten różaniec, taki dużych rozmiarów i drewniany. Jakaś pamiątka?
Tak, to jest różaniec kupiony w Lourdes, ale jest rzeczywiście dla mnie wyjątkowy, bo większość różańcy, które kupujemy, są takie jakby na pokaz, one są na łańcuszkach, te łańcuszki nie są trwałe. Ten różaniec akurat jest dla mnie bardzo wygodny, bo ma dziesiątkę różańca taką inną, tą paciorek, a tu Ojcze Nasz ma okrągłą, także nawet nie trzeba patrzeć, tylko przesuwając w palcach można wiedzieć, jaka tajemnica jest odmawiana. Bardzo wygodny także do samolotu, bo przechodzi kontrolę.
Kiedy pan odkrył różaniec?
Właściwie nie pamiętam kiedy, ale moja mama rozmawiała tajemnicę Różańca Świętego i myślę, że to po niej jakby odziedziczyłem, chociaż nie od razu, ale w pewnym momencie mojego życia chwyciłem za różaniec, mając na uwadze to, że Maryja wzywa ludzkość do odmawiania różańca w każdą pierwszą sobotę miesiąca w tych tajemnicach.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie w naszej cotygodniowej audycji Różaniec z domu Matki. Dziękuję Wam, drodzy słuchacze, ale też tym wszystkim, którzy współtworzą naszą audycję, pracownikom Radia Jasna Góra. Oczywiście zapraszam do codziennej modlitwy różańcowej, do duchowej więzi z Jasną Górą przez codzienny dziesiątek różańca. Przypominam, że nasz sekretariat Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej znajduje się tu na Jasnej Górze, bardzo blisko siedziby Radia Jasna Góra. Zapraszam do nas. Oczywiście też zapraszam na nasze media społecznościowe, na naszą stronę jrr.jasnagora.pl, również na jasnogórski kanał YouTube, gdzie są codzienne rozważania do dziesiątka różańca. W ten sposób tworzymy tą wspólnotę modlitwy i poprzez przynależenie do Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej, ale też poprzez łączność duchową z naszą wspólnotą. Módlmy się razem. Szczęść Boże wszystkim.
Różaniec z domu Matki. Audycja Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej.